Gdy zaczynałem pasjonować się japońską animacją, postanowiłem nie narzucać sobie żadnych gatunkowych ograniczeń. Wierzyłem, że każdy z nich ma do zaoferowania coś ciekawego. Takie podejście przyniosło mi kilka pozytywnych niespodzianek, ale również rozczarowań. Do tej drugiej kategorii zalicza się Tate no Yuusha no Nariagari. Wszystko z powodu 5 cech, które wyraźnie przeszkodziły mi w odbiorze produkcji. Chciałbym je Wam przedstawić, co mam nadzieję da początek dyskusji na temat tego popularnego isekaia. Już teraz zachęcam Was do zabierania głosu odnośnie moich odczuć oraz przedstawiania swojej opinii a propos Tate no Yuusha. Zapraszam do oglądania. Naofumi Iwatani. Główny bohater Tate no Yuusha wzbudził we mnie dość mieszane uczucia. Początkowo byłem nim wręcz zachwycony. Iwatani okazał się sympatycznym, bystrym gościem, który zna swoją wartość i nie panikuje na widok przedstawicielek płci pięknej. Intryguje również przemiana naszego protagonisty. Z powodu przykrych doświadczeń Naofumi stracił bowiem zaufanie do ludzi, zostając zimnym materialistą. Biorąc pod uwagę przeżycia chłopaka, metamorfoza nie powinna nikogo dziwić. Moim zdaniem Iwatani zbyt długo znajduje się pod wpływem negatywnych emocji. Przy jego boku stała przecież Raftalia, lojalna towarzyszka bez ani jednej skazy. Przebywając z taką dziewczyną, nawet największy ponurak zamieniłby się w optymistę. Naofumi porzuca wreszcie maskę frustrata, chociaż dopiero w drugiej połowie anime. Do tego momentu zbyt często przypomina Kirito, którego po prostu nie znoszę. Swoją drogą Tate no Yuusha nawiązuje do Sao pod jeszcze kilkoma względami, ale o tym później. Koniec końców Iwatani to jedna z przyczyn, dla których przerwałem oglądanie anime już po paru epizodach. Żałuję również, że na decyzję Naofumiego nie mają wpływu wydarzenia ze świata rzeczywistego. Dzięki takiemu zabiegowi mielibyśmy wgląd w przeszłość chłopaka, co wzbogaciłoby jego osobowość oraz wniosło powiew świeżości do świata isekajów. Jak więc słyszycie, mam pewien problem z bohaterem tarczy. Podoba mi się, że dysponuje silnym charakterem, jego położenie oraz stopniowa przemiana są przemyślane całkiem nieźle. W Naofumim zbyt długo drzemią jednak negatywne emocje, abym był w stanie obdarzyć go pełną sympatią, zaś brak retrospekcji nie służy konstrukcji osobowości.
Relacja Naofumiego i Raftalii. Więź między bohaterami posiada właściwie jedną, ale bardzo poważną wadę. Wszystko jest w niej przesadnie cukierkowe, mało dojrzałe i strasznie schematyczne. Nie liczcie na inspirujące rozmowy, dramaty, emocjonalne kłótnie, inteligentne docinki, zwroty akcji czy choćby nutkę romansu. Relacja koncentruje się tylko i wyłącznie wokół najbliższych poczynań grupy. Żadna ze stron nie próbuje wykonać kroku, który nadałby znajomości nieco kolorytu, wyniósł ją na inny poziom. Z pewnością nie pomaga w tym zachowanie Raftalii, zawsze biorącej stronę Naofumiego. Dla przykładu, Iwatani wielokrotnie traktował przyjaznych mu ludzi w sposób szorstki, wręcz chamski. Dziewczyna nigdy nie zwróciła mu na to uwagi, zawsze pobłażając bohaterowi tarczy. Bliskie osoby mają nas wspierać, ale też ochrzaniać, zwracać uwagę na aspekty, których sami nie potrafimy dostrzec. Raphtalia nie należy do takiego grona. Przecież jedna uwaga bohaterki mogłaby wstrząsnąć Iwatanim, stworzyć podstawy ciekawej, dojrzałej więzi. Twórcy uznali najwidoczniej, iż obraz miłej, wiernej, ustępliwej Raftalii spodoba się widzom, szczególnie najmłodszym. Nie mam nic przeciwko pozytywnym bohaterom, pod warunkiem, że nadają historii nowy bieg i wyraźnie wpływają na postacie z jej najbliższego otoczenia. U Raftalii nie widzę ani jednego, ani drugiego. Filo. Filo to królowa Filoliali, ogromnych ptaków, mogąca w każdej chwili zamienić się w uroczą blondynkę ze skrzydełkami. Niestety, ale urok jest jedynym atutem bohaterki. Filo brakuje głębi, ciekawej przeszłości, nie mówiąc już o charakterologicznych przemianach. Dziewczynce zależy wyłącznie na napełnieniu żołądka i zabawie, a to zdecydowanie za mało, by stworzyć ciekawą postać. Dziecinność Filo wyraźnie rozmiękczyła tytuł, przywołując wspomnienia o Yui, słodkiej bohaterce Sao. Podejrzewam, że właśnie ona stanowiła inspirację dla powstania naszej blondynki. Mówiąc delikatnie, nie był to właściwy wybór. Walki. Braki w konstrukcji najważniejszych bohaterów nie stanowiły dla mnie specjalnej niespodzianki. Co innego walki. Właściwie tylko potyczka z odcinka 20 niesie ze sobą jakieś emocje oraz naprawdę imponuje realizacją. Pozostałe starcia są raczej nudne, schematyczne i przesycone przeciętnym CGI. Gdy dodamy do tego brak choćby jednego interesującego antagonisty, słabość tytułu jest widoczna jak na dłoni.
Postacie drugoplanowe, a dokładnie Ren, Itsuki, Motoyasu, aż wreszcie Malti. Po prostu brak słów, jak głupi, aroganccy, antypatyczni i źle skonstruowani są wymienieni bohaterowie. Pozbawiono ich nie tylko oleju w głowie oraz pokory, ale również cienia charyzmy i krztyny oryginalności. Pod tym względem najkorzystniej wypada Malti, aspirująca nawet do miana niezłego, czarnego charakteru. Dziewczyna nie spełnia jednak pokładanych w niej nadziei, okazując się postacią jedną z wielu. Ostatecznie Malti wyróżnia zaledwie wredny charakter. Zachowanie Marlomark cechuje taki jad, że kopniak w tyłek to zdecydowanie za mało, aby przemówić jej do rozsądku. Krótko mówiąc, przygoda z Tate no Yuusha no Nariagari nie należała do najprzyjemniejszych doświadczeń. Najbardziej ubolewam nad zmarnowaną relacją pomiędzy Iwatanim a Raftalią, chociaż postacie drugoplanowe czy realizacja walk także zostawiają wiele do życzenia. Tate no Yuusha dysponuje jednak też pewnymi atutami. Świetną animacją, dobrą muzyką, całkiem nieźle poprowadzoną fabułą czy osobą Iwataniego, nawet pomimo paru niedociągnięć. To jednak za mało, bym mógł zmienić zdanie a propos tytułu. Nie chcę was zniechęcać, jednak jeśli nie lubicie isekajów, a lata nastoletnie macie już za sobą, Tate no Yuusha może nie być dla was właściwym wyborem.